Witamy Was w filmiku o naszym serwerze Bluecraft i troszeczkę Wam o nim opowiemy.
No właśnie.
Dobra, to może przeczytaj zasady.
Regulamin. Nie depcz pól, nie spamuj. Regulamin. Nie zabijaj na spawnie. Rzeczy zdobywamy tylko na działce i na warp surowce. Regulamin. Nie przeklinaj. Nie buduj poza działkami. Według mnie nie przeklinanie jest beznadziejne. Regulamin. Nie piszemy na tabliczkach obraźliwych rzeczy. Nie denerwujemy adminów i...
Head adminów.
No i to jest chyba cały regulamin.
Tutaj jest dom graczy.
No, są B, znaczy jest na razie jeden. Tam mamy, no, piaskownicę taką do zarabiania piachu, która jest na maksa wysoka.
Macie gwarancję, że dużo piachu wykopiecie.
Tak, i żeby tam nie używać może pochodni.
O, no właśnie, bo gdy się użyje pochodni, to się wszystko będzie...
Zademonstruję. No, jak widzicie, trochę tego piasku z tego jest. I mamy wejście.
Pomyłka.
Co?
Jeszcze tutaj będę musiał coś dopracować.
No, będziemy to dopracować.
Tak, bo to jeszcze nie jest skończone u góry, bo nie dokończyłem jeszcze tego.
To co, pokazujemy początki mojej maszynki do diaksów?
No, może jeszcze nie. No to byłoby na tyle właściwie.
Ja jeszcze pracuję nad maszyną, w której będzie można zdobyć diaksy albo zginąć.
Oczywiście nie polecamy tam chodzić w diaksowych zbrojach.
No chyba, że zenchantowanych na odporność na ogień, bo dużo lawy tam będzie.
Dobra. To kończymy.